Cześć. Dziś miał wprawdzie znowuż być film na, na, na inny temat niż <laughs> planowałam, ale znowuż życie mi dostarczyło tematu, bo miał być temat o równowadze, jakoś tak rano coś tak stwierdziłam, że, że to jest temat ważny, no ale na tapetę wysunął się jednak temat oceny i krytyki, ponieważ ostatnio no jakby ten temat w ogóle za mną bardzo chodzi. Czemu właśnie w ogóle <laughs> oceniamy, krytykujemy innych? No bo to głównie o to chodzi, tak? Jak dlaczego właśnie, dlaczego też mnie chciałam ten temat poruszyć, bo, no bo bardzo dużo jest tak zwanego hejtu, czy w przestrzeni takiej internetowej, tak? Ale też w życiu. Bardzo dużo się słyszy właśnie, że nastolatków nie wytrzymuje, że nastolatkowie jedni na drugich, no jakby to powiedzieć, no, że psychicznie młodzież nie wytrzymuje, bo właśnie jedni gnębią drugich, że jest właśnie ten hejt, że się ocenia, no i dużo jest na przykład samobójstw wśród, no nie tylko młodych, tak? No i, no i w ogóle zaczęłam się zastanawiać już tak od dłuższego czasu, co, <laughs> no wiesz, bardzo lubię zadawać pytania, Więc cały czas wchodzi mi po głowie i zastanawiam się i pytania są w mojej głowie, dlaczego ludzie w ogóle no, komentują i wydają, znaczy komentują, oceniają i tak łatwo wydają te, te oceny takie i krytykują, mm, wydają takie negatywne opinie, tak? Co ludźmi kieruje właśnie, co ludźmi kieruje, tak? No bo ja jest, no, już mówiłam na ten temat tam <laughs> przy poprzedniej, któryś filmik z ostatnich, a propos tego komentarza, co mi tam osoba zostawiła o tej krytyce, no ale znowuż pojawił się komentarz <laughs> i, i, i chyba ten temat bardzo mi, <laughs> bardzo tutaj za mną chodzi, żeby, czyli przestrzeń mi pokazuje, żeby na, żeby na ten temat coś powiedzieć. No właśnie, bo cały czas mi chodzi po głowie, czemu ktoś krytykuje, co zyskuje, no właśnie, bo zwykle jak coś robimy, no to chcemy zaspokoić jakąś naszą potrzebę, tak? No czyli osoba krytykująca ma jakąś potrzebę chyba, bo ja na przykład ja rzadko wpisuję jakieś negatywne komentarze albo no jak czasem oceniam, bo też nie mówię, że nie oceniam i właśnie oceniam, ale oceniam jakieś tam zachowanie, tak? Ale nie, nie oceniam człowieka na przykład to, jak wygląda, no może mi się podobać, może mi się nie podobać, ale właśnie dlaczego ludzie tak łatwo wydają oceny, tak łatwo nadają te etykiety właśnie, jak się mówi, albo po prostu najzwyczajniej krytykują. No i jedną z takich, ja na razie nie znalazłam odpowiedzi, tylko, bo, no bo ja E, jak coś ze mną nie gra, tak, jak słucham kogoś i ktoś po prostu do mnie nie przemawia, no to nie, przestaję słuchać, ale nie zostawiam negatywnego komentarza i nie piszę, o, nie da się pana czy pani słuchać, gada pan bzdury. Nie, po prostu wyłączam. <laughs> Czy yy, nawet jak czytam książkę i książka mi do mnie nie przemawia, no to po prostu odkładam książkę, oddaję do biblioteki, czy jak kupiłam, no to stwierdzam, no dobra, um, błędny zakup, nietrafiony i tyle, tak? No i tak pomyślałam, że nie wiem, <laughs> to chyba pytanie do osób, które bardziej, nadmiernie krytykują, no ale tak się zaczęłam jeszcze zastanawiać, że pewnie to ma coś związek z tymi przekonaniami, tak? Że jeżeli ktoś się wychował w domu, gdzie była krytyka, e, gdzie było ocenianie, no to dla niego to jest normalne chyba, tak? No nie wiem, to jest pytanie do osób, które co tym osobom daje, jeżeli krytykują, tak? E, no i ja, <laughs> e, mm, tak jak powiedziałam, jeśli mi się coś nie podoba, no to po prostu zostawiam to, tak? I co też, dlaczego ten temat tej krytyki i oceny, być może ja w domu też byłam krytykowana, nie pamiętam, pewnie tak. Być może byłam krytykowana i wiem, że to się źle człowiek potem czuje i jako osoba no, wrażliwa i, i nie chcę krytykować kogoś, bo nie chcę, żeby ktoś się źle poczuł, tak? No i tyle. A skąd w ogóle jeszcze ten temat? Teraz sobie przypominam, że też właśnie też jakby no takim punktem, że zaczęłam bardziej się nad tym, nad tą krytyką zastanawiać, no to były tam jakieś posty, które przeczytałam, gdzie właśnie ktoś skrytykował, a to jak ktoś śpiewa, a to ktoś tam była taka znana no, osoba publiczna, ale no dużo jest jej w mediach i też została tam skrytykowana. No i właśnie zastanawiam. I jedna z tych osób właśnie w tym poście tam napisała, że ja się z tą osobą zgadzam, że zamiast ten czas, który ta osoba, która właśnie hejtuje, wpisuje jakieś negatywne komentarze, zamiast skupiać się na tej osobie, którą krytykuje, może by tą czas i energię skierowała na siebie i popatrzyła na siebie. Ale właśnie my tak bardzo łatwo oceniamy kogoś i krytykujemy kogoś, ale ja bardziej, <laughs> ja mam taką naturę, żeby szukać źródła tej krytyki. Dlaczego ktoś krytykuje, tak? Dlaczego ktoś ocenia kogoś, a nie siebie? Bo jeżeli popatrzymy, to <laughs> siebie, no to tak, to tak nie krytykujemy, tak? Może w, w zaciszu własnego domu i się zastanawiamy, jak nam coś nie wychodzi, no to, to mówi się niby, że jest ten autosabotaż, że się sabotujemy, że z czegoś nie chcemy robić, tak? No ale ja mówię o takiej krytyce innych osób, tak? Dlaczego, dlaczego kogo, kogoś krytykujemy? No i tu znowuż wrócę do przykładu, e, <laughs> znaczy jeszcze coś powiem na temat przykładu, <laughs> no mojego i <laughs> tak komentarza właśnie z, Pod ostatnim filmikiem, to chyba ten komentarz był, nie wiem, wczoraj albo dzisiaj go przeczytałam, że właśnie ktoś napisał, ktoś napisał znowuż, to było pod filmikiem, i to też znowuż mówię tak, żeby właśnie też bardziej zainspirował mnie ten komentarz, żeby pokazać znowuż, jak działa ten mechanizm, jakie mamy przekonania i programy w głowie, na przykładzie właśnie tej krytyki, no krytyki tej, tej osoby, ale nie po to, żeby się w jakiś sposób bronić, tylko znowuż jako przykład, tak? Jak, jak te programy nami kierują. Bo pod tym filmikiem a propos, że każdy ma indywidualną ścieżkę, że każdy ma swoją indywidualną ścieżkę, osoba tam podpisała się, napisała komentarz, wow, aleś odkryła, <laughs> chyba taki, tak było. I, i, i jeszcze dopisała, że, że nie da się tego, a tak poza tym to nie da się tego słuchać. No i tyle. <laughs> Ja przeczytałam ten komentarz, mówię, okej, dobra. No i znowuż, ani mnie to ziębi, ani grzeje. <laughs> Jakoś tak nie zareagowałam. No po prostu, no dobra, napisała, napisała ta osoba komentarz. Ale moja uwaga, moja uważność, mój wzrok zarejestrował nazwę, znaczy no link osoby, która skomentowała. I tam nie było imienia i nazwiska, tylko tam był właśnie ten nick, tak? I było nick. I teraz znowuż opisuję przykład. E, opisuję przykład, że ta osoba właśnie e, e, skrytykowała, skomentowała, miała prawo. Ja, e, ja teraz mogę powiedzieć, że się cieszę, <laughs> e, e, bo e, przynajmniej wiem, że po raz kolejny nie zrobiło to na mnie wrażenia, ale zaczęłam się zastanawiać, popatrzyłam właśnie na ten nick tej osoby i tam jest napisany, e, e, napisany e, nie tak jak ja mam imię i nazwisko, tylko jest napisane nick Bucik dziewięćdziesiąt. No i <laughs> mój umysł wprawdzie analityczny, ale łączący pewne fakty i y, fakty, no to się zaczęłam zastanawiać. Okej, bardzo łatwo jest skrytykować pod nickiem, nie ma tam zdjęcia, nie wiadomo, czy to jest mężczyzna, czy jest kobieta, no ale zaczęłam, moja głowa, z racji, że ma e, <laughs> mózg analityczny i różne informacje po głowie mi chodzą, no to od razu mi się pojawiło osoba, która się nie podpisuje, choćby nawet swoim imieniem, bo ja widziałam tam w komentarzu niektóre osoby w nazwach mają imię, niektórzy też mają jakieś tam, to chyba też, nie wiem, technicznie nie, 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 nie wiem jak to się, że ten YouTube nadaje te numery, ale można wpisać, skoro ja wpisałam swoje imię i nazwisko, więc można wpisać też swoje. Niektóre mają osoby, jedno imię jest, niektóre część nazwiska, bo tam można się domyślić, a tu jest nick Bucik. <laughs> Bucik dziewięćdziesiąt, więc ja się domyśliłam, domyślam się tylko, to jest moja spekulacja, że to jest pewnie, być może pan, rocznik dziewięćdziesiąty, czyli ma trzydzieści pięć lat. E, teraz będzie analiza pana, nie wiem, czy ogląda, czy nie ogląda. E, to, co powiem, <laughs> to są tylko moje spekulacje i moje domyślanie się. Moja analiza na podstawie e, e, no po prostu tego, co mam w głowie, <laughs> wiadomości zdobytych, setek filmów obejrzanych, że pan <laughs> jakby nie podpisując się swoim chociaż imieniem, pan tak naprawdę nie jest sobą, ucieka przed swoją tożsamością, tak? No bo choćby nawet napisałby imię, nie wiem, jestem, <laughs> tak jak ja mam Gosia, no to jestem Gosia i tam numery, tak? Rocznik, czy jakieś numery mi znane, tak? Ale chociaż imię, bo się identyfikuję, czyli wiem, jaką mam, mam tożsamość. Ktoś, kto się ukrywa, jeszcze nie daje zdjęcia, nie każdy musi dać zdjęcie, tak? Ja daję, no, <laughs> bo dlaczego nie ma? No, chcę być autentyczna, chcę być wiarygodna, tak? Nie chcę zakładać żadnej maski, ani udawać kim, kogoś, kim nie jestem. No więc już sobie pomyślałam, aha, pan ma trzydzieści pięć lat, taki pan komentarz dał kobiecie, no to raczej wychował się w domu, gdzie kobiet się nie szanuje, tak? No, to jest tylko mój wniosek, tak? Mój wniosek z tego, co ktoś powiedział. No, skoro pan się pokusił i poświęcił czas, żeby skomentować <laughs> mój filmik, to znaczy, że coś go znowuż <laughs> ruszyło, coś mu się nie spodobało w tym, w moim, nie wiem, wyrazie, że za wolno mówię, albo za szybko, albo jestem za miła, jakaś jestem za, albo nie bardzo, <laughs> co mu się nie spodobało, tak? Czyli znowuż ma jakieś przekonania, a e, przyszło do mnie jakieś takie e, dlaczego, powiązanie, dlaczego być może pan, no nie da się tego słuchać, czyli mówię głupoty, ja tak się domyślam, tak? Czyli musiał w domu słyszeć, że ktoś być może jemu mówił, <laughs> tej osobie, bo nie wiem, podejrzewam, że to jest pan, że gada głupoty. I potem do mnie przyszło, że skoro pan <laughs> nazwał swój, nazwał siebie, no bo ukrywając się pod no, tym ninkiem, że jest jako osoba, oczywiście wiem, że też może to być jakiś ten bot, w ogóle nieznana osoba, <laughs> nie ma to dla mnie znaczenia, ale ten pan jest, ten komentarz tego, tej osoby jest dla mnie właśnie też polem do sprawdzania i doświadczania i analizowania, jak właśnie <laughs> ludzie się zachowują i dlaczego ludzie tak się zachowują. No więc wracając do, do, do tego, że powiedziałam, że przyszło do mnie, że pan się nazwał bucikiem. No a jest takie przekonanie, tak się mówi, mówi i to już nie kieruję do, nie uważam, że ten pan tym jest, co za chwilę powiem, ale jest takie powiedzenie, takie przysłowie, powiedzenie, głupi jak but, prawda?
Więc teraz Wam pokazuję, jak przekonania nasze usłyszane, jak byliśmy dziećmi, jak rodzice, jak koledzy w szkole do nas mówili, jak traktowaliśmy rówieśników, jak zostaliśmy wychowani, czyli zaprogramowani tak naprawdę, bo, no bo jeżeli <laughs> ktoś pisze pod filmikiem, ma prawo oczywiście, że gadam głupoty, ale się odkryła i nie da się tego słuchać, no to znaczy, że ktoś ma problem, bo znowuż nie przyszedł obojętnie wobec tego, coś go wkurzyło, jakieś znowuż. I, i dlaczego, moje pytanie, dlaczego tak myśli, dlaczego mówi tak o kimś, tak? Ktoś go nie, na, na przykład, ktoś go nie nauczył, tej osoby, <laughs> powiedzmy, szacunku dla drugiej osoby. Już pomijam, chociaż nie pomijam, szacunku dla kobiety, do kobiety. Czyli znowuż ta osoba ma jakieś przekonania właśnie, być może mam blond włosy, to <laughs> jakieś przekonanie, głupia blondynka, nie wiem, <laughs> to tylko moje jakieś takie domysły, ale chciałam Wam pokazać, jak właśnie tu <laughs> i Panu bardzo dziękuję, bo dał mi pole do, do, do jakby, jakby mojej analizy i takiego, no sprawił, <laughs> uśmiałam się, ale też wykorzystałam jakby ten przykład do tego, jak ważne są szczegóły i jak to po raz kolejny tylko potwierdzenie, jak te przekonania i to, co usłyszeliśmy jako dzieci, kieruje naszym życiem. Hm. Bo jeśli ten pan nie miałby nic do ukrycia, to by chociaż w tym linku napisał chociaż swoje imię, tak? Zapraszam, jeżeli się pomyliłam, jakie pan ma przekonania, jak pan, jakie pan uważa, że kobiety jakie są, dlaczego? Bo jeśli, jeśli ja wychodzę z takiego założenia, tak jak już nieraz tam wspominałam, jeśli coś mnie nie interesuje, jeżeli moje odczucie, nie rozumiem kogoś, to oczywiście też mi się tak zdarzało, że kogoś słuchałam i nie rozumiałam. No bo być może na tamten moment poziom mojej właśnie świadomości był taki, że ktoś mówił, a ja jeszcze nie, jakby nie dorosłam do tych tematów i wcale nie mówię, że ten pan, który dał ten komentarz, nie dorósł. Po prostu ma inne przekonanie niż ja. I tyle. I zadałabym tylko panu pytanie, co panu dało skomentowanie i danie negatywnego komentarza, bo Ja wolę ten czas, nawet jak mi się coś nie podoba, ja wolę ten czas, który bym straciła na napisanie jakiegoś nowego, negatywnego komentarza. Ja wolę, nie wiem, włączyć coś, co mnie interesuje, albo nie wiem, iść na spacer, albo poczytać jakieś książki, spędzić czas z kimś, niż tracić czas tak naprawdę na komentowanie, wystawianie jakiejś tam negatywnej oceny. Tak, bo to odwróc... Dlaczego też? Bo być może ta uwaga jest odwrócona od siebie i swoich problemów, tak? Lepiej jest wytykać błędy innym niż sobie, tak? I właśnie, gdyby każdy tak zajął się sobą i gdyby przestał krytykować innych ludzi, no to ten świat byłby trochę, trochę, no na pewno byłby piękniejszy. I teraz tak wiem, odezwą się <laughs> osoby, które mówią, że świata nie da się zmienić. Tak, jeżeli jest takie podejście, jeżeli wszyscy będziemy właśnie takie mieć podejście i nie będziemy reagować, no to tak świat będzie wyglądał, tak? Warto się zastanowić, czemu ja krytykuję, co mi to daje, tak? No ja się nad tym nie zastanawiam, bo jakby nie mam, nie czuję potrzeby krytykowania. Ale to do osób, które krytykują i chcą wystawiać takie oceny, może warto się zatrzymać i zadać sobie to pytanie, czemu ja chcę wystawić negatywny komentarz, ale, albo czemu ja chcę kogo, komuś powiedzieć przykry, e, przykre zdanie. Co mi to daje? No pewnie jakąś uwagę, tak? I znowuż <laughs> nie dałam uwagi tej osobie, dałam tylko serduszko <laughs> i tyle. Być może teraz jest trochę, mówię na tym filmiku, ale tylko po to, żeby pokazać, e, e, jak kolejny przykład do zastanowienia się, jak programy właśnie i takie przekonania, takie hasła kierują nami. No i trochę, trochę to mnie ten komentarz, przyznaję, dodał odwagi, żeby może zaproponować, jeżeli ktoś, kto słucha i ma ochotę popracować z jakimiś swoimi przekonaniami i nie wiem, mogę pomóc, to proszę o kontakt, żeby, bo mam jakby tą umiejętność analizowania i wyszukiwania, żeby, no właśnie, mogę porozmawiać, zadać parę pytań komuś, jak ktoś ma jakieś <laughs> problemy życiowe, żeby odkryć, jakie przekonania, jakie przekonania kierują życiem, żeby uświadomić sobie te przekonania. To właśnie ta pani Ula w jednym z komentarzy pod filmikiem mi tam napisała, że może właśnie te moje umiejętności, ten dar jest taki, żeby pomóc ludziom Ona tam właśnie tak napisała, żeby, że może to jest mój ten dar do wykorzystania, że jakoś widzę, łączę kropki i widzę, jak ktoś właśnie się zachowuje, co mówi, jakie przekonania nimi kierują. Więc jeżeli ktoś ma ochotę <laughs> popracować, to zapraszam do kontaktu pod filmikami, tam są namiary na mojego Facebooka i tam można wysłać do mnie wiadomość i możemy online się spotkać i ja spróbuję. <laughs> Nie obiecuję, ale mogę spróbować. Jeżeli oczywiście ktoś jest otwarty, żeby rozpoznać, co nimi kieruje. To będzie chyba tyle. Zachęcam do <laughs> niekrytykowania, nieoceniania, a raczej zatrzymania się i spytania się siebie, co ja właściwie chcę uzyskać, krytykując kogoś. Czy tak naprawdę krytykuję kogoś, czy to jakiś jest z przeszłości sytuacja, gdzie ja byłam krytykowana, a teraz jakby to jest tylko odtwarzanie. Nie wiem. Zadaję, warto sobie zadawać pytania i dziś też sobie uzm- tak uzmysłowiłam, że warto być, mieć umysł otwarty, nie zamykać się, bo jak się będziemy zamykać, <laughs> to będziemy stać w miejscu, a świat dookoła zmienia się w zastraszającym tempie. Pozdrawiam, no i do następnego spotkania. Pozdrawiam.